Posłom, gościom wszystkim. Szanowni Państwo, proszę księdza, wiele słów dzisiaj padło o genderystach, ideologii gender, homolobby i tak dalej. Wojciech Śmieja, Łąka Dąbrowskiego szesnaście A. Proszę Państwa, już się przedstawiam. Ja jestem straszny genderysta, zajmuję się tym od kilkunastu lat, zajmuję się teorią gender, teorią queer. Wykładam na Uniwersytecie Warszawskim w Instytucie Stosowanych Nauk Społecznych właśnie w ramach Gender Studies. E, oczywiście nie będę z księdzem tutaj polemizował, bo krótka, krótka wypowiedź.
Pytanie chociaż.
Oczywiście nie ma sensu na polemikę. E, proszę księdza, ksiądz wiele słów powiedział o tym, jak ksiądz jest szkalowany, jak o księdzu się źle, brzydko mówi. Zgadza się. Ja słyszę język, jaki się o księdzu e, różne media, najróżniejsze wypowiadają. Nie do końca to jest mój język, ale ksiądz w swoim wykładzie mówi również o mnie, jako maniaku seksualnym. Skoro jestem genderystą, jestem maniakiem seksualnym. Ksiądz zarzucił moim rodzicom, że byli agentami tajnych służb, bo tylko z takich, z takich e, gremiów wywodzą się e, genderyści.
Dobra, cisza, cisza.
Proszę Państwa, proszę Państwa, dajcie powiedzieć, tak.
No, proszę.
Więc proszę księdza, dlaczego ksiądz e, odpowiada taką monetą na zainteresowanie? Jestem tu z głębokim zainteresowaniem, proszę Państwa. I jest mi trochę przykro, że ksiądz tak bardzo źle o mnie, o moich kolegach myśli.
Dziękuję.
Więc y, rozumiem, pytanie jest takie, dlaczego ja tak mówię, więc y, proszę, y, proszę zwrócić uwagę, ja nie, nie używałem kwalifikatora, że wszyscy, ja mówię o tendencjach, że wielu ludzi tak myśli, wielu ludzi tak postępuje. Nie mówię, że wszyscy są tacy, ale są, y, często to są osoby dominujące. Y, więc z tym się z panem mogę zgodzić, że, być, że pana rodzice, pan może być z dobrej rodziny i państwa rodzice może nie byli komunistami, ubekami, ale mówię o pewnych tendencjach, które okazują się dominujące. Natomiast no, chyba pan stwierdzi, że jednak tak brutalnych określeń, jakie są wobec mnie, ja nie stosuję wobec nikogo. Ja poza tym zwykle nie atakuję, nie krytykuję osób osobiście, tylko mówię o zjawiskach. Każdy to, myślę, porówna mój język i moich przeciwników, stwierdzi, że mój jest o wiele łagodniejszy. Że zresztą widać na przykład często w programach, to można na YouTube, no już jest przynajmniej kilkadziesiąt programów, z którymi występowałem, z największymi wrogami Kościoła, którzy często mi ubliżają. Ja zwykle im nigdy nie ubliżam. Więc jest wyraźne, nie powinien pan stawiać mnie na jednej płaszczyźnie. Widać, proszę pana, ja panu, to nie pan ma wykład, tylko ja. Pan zadał pytanie, pan nie ma wykładu, prawda? Więc ja panu odpowiadam.
Jak pan zorganizuje wykład, to wtedy pan może mówić, a ja mogę pytać. Więc proszę, jak pan jest naukowcem, zachowywać podstawowe reguły nauki. Więc myślę, że to jest taki dobry przejaw. Ja się spotykam, to też jest przejaw mojej dialogiczności. Ja się spotykam z największymi wrogami Kościoła, którzy zioną nienawiścią, którzy ubliżają mi najgorszymi wyzwiskami, także w studio telewizyjnym. Ja tego spokojnie słucham, nigdy nie odpowiadam tak, nigdy właściwie się też nie bronię, nie atakuję tych osób, tylko podaję argumenty. Po prostu te minuty w telewizji są bezcenne. Ja tam idę, żeby, nie żeby przekonać przeciwników czy dziennikarzy, tylko żeby paru milionom ludziom przekazać dobre argumenty. Dlatego pozwalam sobie ubliżać najgorszymi wyzwiskami. Więc myślę, że o tyle pana wypowiedź jest niesprawiedliwa, że właśnie między mną a moimi przeciwnikami jest gigantyczna różnica. Natomiast w pewnych sytuacjach, tak jak tutaj, używam mocniejszych określeń, myślę naśladując Jezusa. Jednak czterdzieści procent wypowiedzi Jezusa to są groźby, to są też określenia plemię żmijowe, groby powielane, mordercy proroków i w pewnych sytuacjach tego trzeba używać. Zresztą ja przypuszczam, że pan porusza się w tej strefie czystej gender, właśnie studiów nad płcią, równością kobiet, to jest takie eleganckie, powierzchowne. Natomiast do gender należy program polityczny, właśnie promocji, brutalnej promocji homoseksualizmu, seks deprawacji dzieci i globalnej rewolucji. To też należy do gender. Myślę, że stąd też no, wynika pana ból, nieporozumienie, że pan jakby nie chciał dostrzec tych trzech elementów, a pozostawał w tej sferze tych dwóch pierwszych. No, to jest moja odpowiedź. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.